Szczycie Unii dla Śródziemnomorza. To jest dzisiaj, to jest taka inicjatywa francuska, w skład której wchodzi czterdzieści jeden państw, dwadzieścia siedem państw Unii Europejskiej, no i państwa z regionu Morza Śródziemnego. Tak.
Wystąpiliście tutaj w pięciu i zatańczyliście breakdance'a. Taniec na głowie, jak to
Panie Mikołaju, halo?
Chciałem odgadnąć hasło. Okoń.
O.
Halo?
Chciałem odgadnąć hasło. Hasło okoń.
Jakie hasło?
Okoń.
Brawo, ja bym panu dał nagrodę.
Okoń?
Okoń.
Całe tam szczory, szczory ciągnęli, dwie takie.
To tak jest takim śmierdzącym jakimś...
No, no.
Nie po raz pierwszy staje mi, y, przychodzi mi stawać przed Izbą.
Lina z Warszawy się do nas dodzwoniła. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry Witamy.
Panie redaktorze, jaki ty jesteś cudny, ojej!
Oglądają Państwo telewizyjny Kurier Mazowiecki w dalszej części programu. Radomska policja zatrzymała seryjnego gwałciciela. Rozpoczęła się budowa obwodnicy Młodzieszyna.
Dobry wieczór, Urszula Rzepczak. Zapraszam Państwa na informacje. Saddam Hussein schwytany po ośmiu miesiącach polowania wojska koalicji znalazły go w Tikricie.
Mam buty, wszystko odzienie zmieniam, wszystko piorę.
No to ja zapraszam. Godzinka spotkania sto złotych, pół godziny osiemdziesiąt.
Godzinka sto złotych, a pół godziny osiemdziesiąt, tak?
Tak.
Ale seks czy nie?
Klasyczny w zabezpieczeniu, francuski bez.
Przy, przy ślubem to nie, bo mam księdza w rodzie. Nie mogę prze, przekaza, e, przekroczyć e, przekazania dziewiątego niepożona, a szóstego nie cudzołóż.
Aha, no to niech pan się najpierw ożeni, a potem do mnie przyjdzie.
To dziękuję.
Filip Wudarski z Torunia, fizyk, z zainteresowania słaby film, słaba książka oraz pani Sylwia z tego programu.
To był twórcą i przewodniczącym Komitetu Narodowego Polskiego utworzonego w Paryżu w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku.
Ignacy Paderewski.
Roman
Wiedziałem przecież, że Dmowski, no kur...
sto dwanaście.
Telewizja. Jak nazywa się żaba? Jedna z głównych postaci telewizyjnego programu Muppet Show.
Termit.
Kermit.
Kermit.
Komiksy. Jakie zwierzę widnieje na kostiumie Batmana?
Jamnik. Pies. Jestem szczęśliwy.
Jest pan szczęśliwy, niech pan to okaże jakoś.
Ja kurwa wygrał jebany!
Więcej niż jedno zwierzę to?
Owca?
Jeszcze raz. Więcej niż jedno zwierzę to?
Lama.
Lama. No nie. No.
Pani Edytko, jeśli bez względu na to, jaki czek za chwilę dla pani wyciągnę, proszę wydać z siebie okrzyk radości. Ależ te koperty są. Jak się do niej dostać? A, tutaj. Jeszcze nic nie wyciągnąłem.
Biologia. Jak nazywana jest samica jelenia?
Łosica.
Pani Joanna, biologia czy seradela? To roślina czy ryba? Tak.
Z którego kontynentu pochodzi drzewo moreli?
Wyznaczam.
Nie. Za...
Odpowiadam.
Tak.
Aha. Mogę jeszcze raz poprosić o pytanie?
Tak, ale czas już upłynął. Czas się liczy od końca, od końca pytania, a zadałem pytanie.
Ale nie wiedziałem, czy to ja odpowiadam. Reklamacja.
Nikogo innego nie było do wyboru.
Aha.
Został pan sam.
No dobrze.
Brał pan udział w konkursie?
No nie.
Tak. Nie brał.
Tak?
Kto? No zaraz, to tak czy nie?
Tak.
Uściślimy. Kto brał udział w konkursie? Jakie jest imię i nazwisko?
Aha, faktycznie.
<laughs>
Roman Rajman.
Roman?
Tak.
No nie, a ja nie mam Romana. Nazwisko?
A Józef?
A Józef?
Józef jest.
No to
Lecimy teraz tak. Są tutaj takie, no nazwijmy to cztery kolorowe klocuszki, płaskie.
Ale ja mam czarno-biały telewizor.
To ja będę pomagał, ja będę pomagał, pan mi utrudnia życie. No pan się uwziął tak, żeby mi dzisiaj utrudniać, ale ja panu nie będę utrudniał. Wręcz przeciwnie. Chciałbym, żeby pan miał więcej niż sto. To ja będę tutaj, użyję karty jako wskazówkę. No to który pan wybiera? To jest czerwony, niech to będzie jedynka, to jest żółty dwójka, to jest jasno-niebieski trójka, to jest ciemno-niebieski czwórka.
Szary.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Który?
To ten trzeci od mojej lewej.
Przystanek Woodstock to nie tylko koncerty, to także warsztaty, które poprowadzi na przykład Zbigniew Hołdys, to turniej piłki nożnej, ale to także Akademia Sztuk Przepięknych, taki projekt, który przyjął się już w minionym roku. Ten, ta Akademia Sztuk Przepięknych to takie spotkania tych uczestników Woodstocku z ludźmi różnych wyznań, kultur, z aktorami, a także z dziennikarzami. W tym roku z Woodstockowiczami spotka się na przykład Anna Dymna, czy też Tomasz Sekielski, a także Tomasz Lis. W tym roku po raz pierwszy na przystanku Woodstock wyznaczono takie strefy.
Izabela z Warszawy.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie redaktorze, panie Jacku, czy ja mogę tak do pana mówić?
Proszę bardzo.
Panie Jacku, pan mnie tak rozgrzewa. Pan jest taki fajny gościu, że normalnie jak patrzę na pana, to aż mi mokro.
Całego zespołu, świetne spotkanie od początku do końca. Takie.
Jakiś czas temu ludzkość wysłała taką płytkę platonową w kosmos i tam był wpisany kobieta, mężczyzna, jakieś wzory matematyczne, chyba coś o Einsteinie. I mam takie pytanie, dla, i, i, dlaczego pan nie wpisał swojego korpusu Gwiazdę Dawida? Ja teraz nasz polski satelita ma wylecieć w kosmos, tam jacyś urzędują i wtedy by cały kosmos się dowiedział, że pan istnieje tu w Polsce, na tej ziemi, że pan jest jedyny taki wspaniały, że pan uzdrowi całą Polskę. Więc proponuję, póki ten satelita nie wyleciał, żeby pan takie coś wykonał w platynie czy w złocie, tylko że nie na krzyżu tego Gwiaździe Dawida i przesłał to dla potomnych, dla ludzkości, dla kosmitów.
Do ognia.
Dobry.
Bronisław Komorowski.
Panie Donaldzie, idziemy po pana.
Bronisław Komorowski.
Proszę nie filmować, tak?
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę nie filmować, tak?
Ale, ale jakiego monitora?
Monitora, monitor pan filmuje, tak?
A dlaczego nie?
Ponieważ nie może pan monitorować monitora.
Dostarczona, więc wygląda na to, że chodzi o kłótnię, kto jest inicjatorem tej pomocy. Rosja twierdzi, że to ona jest inicjatorem pomocy, która jest organizowana przez Czerwony Krzyż, natomiast Ukraina uważa, że to jest inicjatywa Unii Europejskiej i Ukraina, a Rosja się do tej...
Nas siostra Teresy z mężem, to były urodziny mamy. Siedzieliśmy nad tortem, no i się zaczęło. Halina i Wojtek przynieśli cały zestaw myśli spod pałacu. Krzyż, ojczyzna, patriotyzm, spisek, zamach. No i co była awantura? Skąd? My mm, uchylaliśmy się. Teresa była w tym... Yy, uchy... Jezus, przepraszam najmocniej. Uchylaliśmy się od tej...
Uczynić, jak usprawnić drogi, jak wszystko, jak zlikwidować papierosy, jak wszystko zlikwidować. Było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego.
Najprawdopodobniej albo, albo szyny, które nie były, nie są równe, albo po prostu, no, tak jak mówiłam we wcześniejszym wejściu, y, y, szyny, szyny były złe, a podwozie, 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 podwozie też było złe.